Dawaj drive.
Ja też.
Dobra, kurwa.
No to chyba koniec.
Leży kierka
O, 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 patrz co robię, patrz co robię. Patrz co, o, ale, ale żeś dojebał. Zwolnij, bo cię dojebie. Kurwa ty. Pięciu? No to chyba po jobie.
Co oni robią?
No, brawo.
Kiera, a siłka bonus, kurwa.
O proszę, chyba...
Przy graniu koloru odpuścił po prostu sobie tego Richa. I pójdzie do Only R P. Ej, przecież ja nie wiem, co by się stało, jakby Shaker do Only R P poszedł, kurwa. Przecież to ja pierdolę. Przecież... No i no. To bez przesady, kurwa. Legit, kurwa. Shaker cię nie sprawdzi, nie ma kto sprawdzać teraz. Bo Chojnas się opierdala, nic nie robi. No nie ma kto cię sprawdzić, no nie ma chuja, no. Coś kurwa nie działa, to chyba unicore.